To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe start. Witamy Państwa, witamy gorąco, a jesteśmy tu, gdzie lubimy być najbardziej. Na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie, skąd zaraz obejrzymy mecz. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Legia Warszawa zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Patryk Klimala. Wrocławianie tracą piłkę. Legioniści są w świetnej formie strzeleckiej. Wydaje się, że nie ma obrony, która mogłaby ich zatrzymać.
Drużyna gospodarzy przyzwyczaiła fanów do popisów strzeleckich. Trafia do siatki częściej niż ktokolwiek w lidze. Oglądanie ich meczów to w tej chwili czysta frajda.
Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Może im dać prowadzenie! Skuteczna interwencja, piłka wybita.
Już widziałem tę piłkę w siatce. Nie wiem, jakim cudem to wybronił. Tylko dzięki niemu wciąż czekamy na pierwszego gola.
To chyba tchnęło w drużynę nowe siły. Popatrzmy. Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo. Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć. Tu wciąż jest groźnie. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Może coś być z tego podania. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ależ okazja! O proszę, to się nazywa interwencja klasy światowej. Doskonale przerwał tę bardzo niebezpieczną akcję. I tak, piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Piłka oddana przeciwnikom. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Może być ciekawie. Bartosz Kapustka. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. No i nie ma. Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Bramkarz w opałach. Rozumiem zamiar. Była okazja podwyższyć prowadzenie, ale tym razem niecelnie.
Dobrze, że próbują. Spodziewam się kolejnych takich ataków, aż coś wpadnie.
Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Oj, za mocna piłka. Trafi do bramkarza. I tracą piłkę. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. No cóż, za głębokie to dośrodkowanie. Koledzy nie mieli żadnej szansy sięgnąć piłki. Zdecydowanie, ale czysto. Legia teraz w natarciu. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. Biczakcian. Teraz może być groźnie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Okazja, jak marzenie! Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Teraz dogranie na dalszy słupek. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Pogłoski okazały się prawdą. Faktycznie doszło do transferu, o którym wiele się ostatnio słyszało.
Chłopak ma wszystko, żeby zostać klubową legendą. Jeśli będzie zasuwał na treningach i sodówka nie uderzy mu do głowy, będą mieli z niego dużo pożytku.
Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Radzi sobie teraz z obroną. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać.
Tomku, przed chwilę jak na dłoni widzieliśmy, że praktycznie nie stwarzają dziś okazji pod bramką rywali. Cóż, muszą zdecydowanie poprawić rozegranie, jeśli chcą tu wywalczyć choćby remis. Ale mamy zagrożenie bramki.
Niestety, zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Właśnie się dowiedzieliśmy, że padł gol w spotkaniu Korony Kielce.
Tak, to jest kolejny gol dla kieleckiej Korony. Prowadzą teraz dwa do jednego. Na zegarze mamy sześćdziesiąt minut.
Dziękuję bardzo za meldunek. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Zawodnik Śląska faulowany, ale sędzia pozwala wrocławskiej drużynie kontynuować akcję. Zatem strzela. Strzał z ostrego kąta. Piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
Patryk Klimala. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania.
Folgen Sie uns und werden Sie zum Fan. Besuchen Sie jetzt
Próba odbioru i przerwany atak.
und freuen Sie sich auf spannende Inhalte und Angebote. Vielen Dank.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Dobra interwencja bramkarza. Czyli będzie zmiana u Wrocławian. Centra w pole karne. Nie udało się oddalić zagrożenia. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Doszedł do piłki, urwał się obronie. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Strata piłki. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Tak! Co on teraz zrobi? Z takiej odległości!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Na razie dwa zero. Musiolik. Piłkę dostał Musiolik. Odzyskują teraz piłkę. I mamy teraz celne podanie.
Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami, a miejscowa ekipa może być właściwie pewna zwycięstwa. Świetnie się prezentują, prawda?
Jednoznaczna przewaga. Popatrzmy, muszą to strzelić.
Takich sytuacji na kontaktowego gola nie wolno marnować. Iskierka nadziei zgasła tak szybko, jak się pojawiła.
Tak, a zegar jest bezlitosny.
Do Musiolika wrzutka teraz. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Legia zwycięża. Sędzia kończy to spotkanie.
Dzisiaj.